Oto sposób, w jaki możemy wykonać pierścionek z kamieniami półszlachetnymi. Bazą do stworzenia tego pierścionka są srebrna obrączka z kółeczkiem, dwa koraliki z ametystu oraz srebrne elementy montażowe. Pierwszym etapem jest przełożenie srebrnej szpilki przez koralik i miseczkę. Następnym przełożenie szpilki przez oczko pierścionka. Przed zamontowaniem drugiego koralika należy zablokować szpilkę, zaginając ją na oczku obrączki. Czynności te należy wykonać bardzo starannie i delikatnie. Na drugi koniec zagiętej szpilki nakładamy srebrne miseczki wraz z ametystową kulką. Miseczki pełnią funkcję ozdobną, lecz mogą również tuszować niedoskonałości wykonanych otworów w koralikach. Pozostało nam jeszcze wykonanie kółeczka przy pomocy specjalistycznych narzędzi dostępnych w sklepie ONYKS.eu. Tą samą metodą można stworzyć pierścionki z większej liczby koralików. Powstałą w ten sposób kolekcję możemy uzupełnić o wykonane kolczyki. Wykorzystane w filmie elementy dostępne są w sklepie ONYKS.eu.